Jarosław Leon Iwaszkiewicz był chyba najpłodniejszym pisarzem z grupy Skamander. Pisywał prozę, poezję, dramaty, eseje, wydał wiele wspomnień, był też tłumaczem. Za pomoc Żydom w czasie okupacji Jarosław Iwaszkiewicz został w 1988 roku wraz z żoną uhonorowany medalem Sprawiedliwy wśród Narodów Świata. Maria Pawlikowska-Jasnorzewska, nazywana też Lilką, to polska poetka i dramatopisarka wywodząca się z Krakowa. Jan Lechoń, a właściwie Leszek Józef Serafinowicz herbu Pobóg, był najmłodszym z Wielkiej Piątki Skamandrytów. Urodził się w 1899 roku w rodzinie o korzeniach tatarskich. Antoni Słonimski to polski poeta pochodzenia żydowskiego, dramatopisarz, prozaik i felietonista, krytyk literacki i teatralny, z wykształcenia artysta plastyk. Julian Tuwim to jeden z najpopularniejszych poetów dwudziestolecia międzywojennego. Pisał poezję, prozę, teksty kabaretowe, rewiowe, libretta operetkowe, teksty piosenek. Józef Wittlin to poeta, prozaik i tłumacz żydowskiego pochodzenia. Urodził się w 1896 roku. Po rozpoczęciu I wojny światowej trafił do Wiednia. Tam zdał maturę i rozpoczął studia filozoficzne. Brał też udział w tamtejszym bujnym życiu literackim. Kazimierz Wierzyński to polski poeta, prozaik i eseista, urodzony w 1894 roku. Podczas I wojny światowej był wcielony do armii austriackiej i trafił do niewoli rosyjskiej.